Samochody elektryczne to przyszłość motoryzacji? A może to tylko ściema? Zobacz fakty. Wielu mówi, po co samochody elektryczne, skoro prąd mamy z węgla? Brzmi logicznie? Ale uwaga, prawda może Cię zaskoczyć. Nawet w Polsce, gdzie miks energetyczny nie jest idealny, auto elektryczne emituje średnio trzy razy mniej C O dwa w całym cyklu życia niż spalinowe. A co z kosztami? Przy domowym ładowaniu można jeździć nawet cztery razy taniej niż benzyniak. A przy fotowoltaice prawie za darmo. Brzmi nieźle, prawda? Ale co z zasięgiem? Nowoczesne auta elektryczne mają dziś realny zasięg między czterysta a sześćset kilometrów, a w Europie rośnie sieć szybkich ładowarek. Polska? Już ponad sześć tysięcy punktów. I będzie więcej. Czy wszystko jest różowe? Nie. Produkcja baterii wymaga surowców, a ich recykling to wyzwanie. Ale technologie idą naprzód. Wkrótce dziewięćdziesiąt procent materiałów z baterii będzie można odzyskiwać, więc czy samochody elektryczne to przyszłość motoryzacji?